Zbliżamy się do końca naszej inwestycji. Nowy most łączy oba brzegi Regalicy. To ponad 2800 ton stali złożony z ponad 10 tysięcy elementów. Stary most został rozebrany i nie stanowi już przeszkody w żegludze. Wybudowano 2 nowe tory dla prędkości ponad 100 km na godzinę. Obiekt o łącznej długości 276 metrów i wysokości ponad wysoki poziom wody żeglownej 6,2 metra umożliwi swobodny przepływ jednostkom pływającym, w tym zlokalizowanym w pobliskiej bazie lodołamaczom. W dniu dzisiejszym przeprowadzane są próby obciążeniowe nowego mostu. Przeprowadzane są próby statyczne oraz dynamiczne. Po pozytywnych wynikach będzie możliwe zgłoszenie obiektu do pozwolenia na użytkowanie. W zakres inwestycji wchodzi również przebudowa 12 km torów, budowa nowego peronu. Tory będą w pełni zelektryfikowane. Wybudowano nowy budynek nastawni, w którym obsługiwany jest nowoczesny system sterowania ruchem kolejowym. W ciągu ulicy Szklanej wybudowano wiadukt drogowy o rozpiętości ponad 20 metrów. Wybudowano również mury oporowe o łącznej długości 350 metrów i wysokości dochodzącej do 10 metrów. Budowa realizowana wspólnie przez budownictwo infrastrukturalne, budownictwo kolejowe Budimex SA. oraz Mostostal Kraków. Na budowie zaangażowanych było ponad 2000 osób. Kontrakt realizowany dla dwóch zamawiających, to jest Wody Polskie oraz PKP PLK SA.